Jeżyk Omi i leśne dźwięki przed snem. Wiesz, co słychać w lesie, kiedy wszyscy już śpią? Nie, to nie jest cisza. To właśnie wtedy mały jeżyk Omi zaczyna słuchać. Las powoli ucichł. Nie nagle, nie od razu zrobiło się cicho. Najpierw zniknęły ostatnie kroki, później ptaki, a jeszcze później światło dnia. Został tylko wieczór i jeżyk Omi. Omi stał przy niskim krzaku, czuł zapach mchu i wilgotnej ziemi. Jego igły delikatnie poruszał wiatr. Nie nigdzie nie spieszył się, nigdzie nie szedł. Po prostu słuchał. Las nie wyglądał jak w ciągu dnia. W nocy nie był ciemniejszy, był głębszy. Dźwięki zmieniały odległość. Cisza miała swój własny oddech. Omi nachylił łepek i usłyszał coś nowego. Nie był to dźwięk, którego się boi. Był to dźwięk, który po prostu był. Czasem, zanim zaśnie las, słychać coś bardzo małego. To był świerszcz. Omi nie podskoczył, nie schował się, uśmiechnął się delikatnie, bo zrozumiał, że świerszcz nie przerywa ciszy, on ją tworzy. Omi położył się spokojnie, igły ułożyły się jak miękki koc. Podbródek oparł o chłodną ziemię i znów słuchał. Las poruszył się cicho, jakby coś przechodziło między drzewami. Wiatr przesuwał liście, nie dotykając ich, tak jakby głaskał las. Omi oparł się plecami o pień. Czuł, jak drzewo jest ciepłe, choć noc była chłodna. Gdzieś daleko coś poruszyło ciszę, bardzo delikatnie, jakby tylko na chwilę. Zachlupała woda. Omi westchnął. Powoli, tak jak oddycha się przed snem. Las nie chciał od niego niczego. Nie chciał odpowiedzi, ruchu, myśli. Chciał tylko, żeby Omi słuchał. Z czasem Omi usłyszał kolejny dźwięk, cichszy, bardzo delikatny, prawie jak myśl. To była sowa. Nie wzywała, nie ostrzegała, po prostu była głosem nocy. Omi pomyślał, że noc nie jest pustką, jest rozmową, która nie potrzebuje słów. Ciało Omiego zrobiło się cięższe, igły nie były sztywne, były miękkie, jakby las uczył go, jak leżeć.
Usłyszał teraz szum liści. Nie było jednego głosu. Były wszystkie i żaden nie był najważniejszy, tak jak w śnie. Omi nie pytał już, gdzie spać. Las odpowiedział sam, ciszą, która była pełna. Noc powoli rozkładała się nad lasem. Nie spadała z góry, nie przykrywała wszystkiego naraz. Raczej siadała obok. Omi czuł, że nie musi już nic robić. Jego łapki spoczywały spokojnie. Oddech sam znalazł rytm. Wdech, chwila ciszy, wydech. Gdzieś bardzo blisko poruszyło się coś małego. Nie gwałtownie, nie nerwowo, po prostu ostrożnie. To była mała myszka. Dała o sobie znać cichutkim głosem. Omi nawet nie otworzył oczu. Uśmiechnął się tylko troszeczkę, bo nocne dźwięki nie potrzebują spojrzeń, wystarczy, że są słyszane. Myszka przebiegła po suchych liściach. Liście odpowiedziały jej szeptem, nie skargą, nie hałasem, szeptem. Las oddychał razem z Omim. Każde drzewo miało swój rytm, każdy krzak swoje tempo. Nikt nikogo nie poganiał. Nad głową Omiego pojawiło się delikatne światło, niejasne, nieostre, miękkie. Księżyc nie mówił, nie musiał. Jego obecność była wystarczająca. Omi poczuł, jak ciepło rozlewa się po brzuchu. Nie było to ciepło dnia, było to ciepło nocy. Gdzieś wyżej zatrzepotały skrzydła, nie szybko, nie głośno, tak jakby powietrze samo je niosło. Nietoperz przeleciał i zniknął. Nie zostawił po sobie ciszy, zostawił spokój. Omi poczuł, że jego myśli robią się coraz lżejsze, jedna po drugiej, odkładały się na bok, jak kamyczki przed wejściem do snu. Las znał ten moment, zawsze go znał. Zaskrzypiało drzewo. To nie było skrzypienie starego drewna, to był dźwięk, który mówił: jesteś tu, możesz zostać, nic nie musisz. Omi ułożył się wygodniej, bokiem, trochę na mchu, trochę na igłach. Jego ciało samo wiedziało, jak leżeć. Oddech stał się wolniejszy, głębszy, jakby las kołysał go niewidzialnie. Dźwięki nie znikały, one się oddalały, coraz dalej, coraz ciszej, tak jak odchodzą sny, kiedy już są blisko.
Las nie zasypiał, on tylko zwalniał, jak ktoś, kto siada przy łóżku i zostaje. Omi już się nie poruszał. Jego oddech był cichy i równy. Wdech, wydech. Igły Omiego leżały miękko, nie sterczały, nie drżały, jakby noc pogładziła je po kolei. Dźwięki lasu nie znikały nagle, one się oddalały, jak światła w oddali, kiedy zamyka się oczy. Coraz ciszej, coraz wolniej. Jakby woda też chciała odpocząć. Już prawie nie do usłyszenia. Noc nie pytała, czy Omi śpi. Ona to wiedziała. Bo sen nie zawsze przychodzi nagle. Czasem po prostu jest. Las czuwał. Drzewa stały spokojnie, krzaki nie szeptały, wiatr odpoczywał. Głos sowy nie był wołaniem, był obietnicą, że noc jest czujna. Księżyc zawisł wysoko, nie patrzył, pilnował. Jego światło nie budziło, ono chroniło. Omi śnił nie o drodze, nie o szukaniu. Śnił o dźwiękach, które znał, o ciszy, która była pełna. Las przyjął jego sen tak samo spokojnie jak wcześniej jego czuwanie. I kiedy noc stała się już bardzo cicha, a dźwięki odpłynęły zupełnie, Jeżyk Omi spał bezpiecznie, spokojnie, w środku nocy. Las czuwał dalej. Koniec.